Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mówią, że Kościół żeńsko-katolicki, a to okazuje się, że mężczyzn w tym kościele też jest trochę. Tak, o. Zaraz coś wam przeczytam. Czekamy, aż kobiety wyjdą, żeby nie słyszały. Bo jak usłyszą to, co przeczytam, to później będą tego od was wymagały. Słuchajcie, zrobiono kiedyś taką ankietę, test pożądanych cech u mężczyzny. Wiadomo, że w większości tymi, którzy pisali o tych cechach, to były kobiety. Więc przeczytam wam, jakie oczekiwania są. Kim mężczyzna powinien być? Przyjacielem, kompanem, bratem, kimś jak ojciec, nauczycielem, mentorem, kucharzem, ogrodnikiem, cieślą, kierowcą, inżynierem, mechanikiem, dekoratorem wnętrz, stylistą, psychologiem, psychiatrą, terapeutą, dobrym ojcem, dżentelmenem, dobrze zorganizowany, porządny, czysty, atletyczny, uczuciowy, przyjazny, uważny, ambitny, dający się lubić, elokwentny, bohaterski, twórczy, śmiały, pochlebny, zdecydowany, inteligentny, pomysłowy, interesujący, cierpliwy, uprzejmy, namiętny, szanujący, słodki, silny, uzdolniony, wspierający, współczujący, tolerancyjny, kimś, kto uwielbia zakupy, kimś, kto nie stwarza problemów, kimś, kto nigdy nie ogląda się za innymi kobietami i ostatnia cecha, bardzo bogaty. <laughs> Więc jak ja to znalazłem, słuchajcie, to zacząłem się śmiać tak jak wy, że faktycznie takiego faceta to szukać ze świeczką. Ale kiedy czytałem to drugi czy trzeci raz, to pomyślałem sobie o pewnych brakach w tej liście. Bo zobaczcie, nie padła taka cecha, że mężczyzna na przykład powinien być pobożny, modlący się, religijny, chodzący do kościoła, żyjący sakramentami. I oczywiście można potraktować ten zestaw cech jako żart, Ale to pokazuje jakieś tendencje także w oczekiwaniach wobec mężczyzny. Że religijność, że modlitwa, że pobożność działa jakby na niekorzyść mężczyzny. Że modlić się to takie niemęskie, że korzystać z sakramentów to takie niemęskie, że być pobożnym, że przychodzić do kościoła. No coś w tym jest. I zobaczcie, że Kościół troszkę też ma tutaj jakby swoje za uszami, no bo wiemy i nie będziemy się oszukiwać, że większość wiernych obecnych w kościołach to są kobiety. I my troszkę działamy jakby pod potrzeby kobiet. I pobożność, i życie przy parafii, i wspólnoty, które są przy parafiach, one odpowiadają charakterem kobietom. One się tam odnajdują i są. A co jest dla was? Co jest dla was przy parafii? Jaka wspólnota, która by brała pod uwagę jakieś wasze oczekiwania? Ja sobie tak myślę, nie ma takich wspólnot dla mężczyzn, żeby oni mogli się spotkać, posiedzieć ze sobą, porozmawiać, wspólnie się pomodlić, zacieśnić gdzieś między sobą więzy. Nie ma. Nie ma. Kościół odsunął troszkę was na taki boczny tor. My mamy prawie pełne kościoły, są kobiety, śpiewamy, mamy wspólnoty dla nich i wszystko jest fajnie. A co z wami? Przecież proboszcz mógłby w lato powiedzieć, słuchajcie, mam za plebanią taki teren, zapraszam na grilla, przynosicie mięso, robimy grill, wypijemy po jednym piwie, nie więcej, a później idziemy, słuchajcie, do kościoła. Na różaniec i cały różaniec na klęcząco. Bo facet jest twardy. I on nie usiądzie, on będzie się modlił na klęcząco. Ja wam powiem taką sytuację, jeszcze jak szedłem na pielgrzymkę na trzecim roku seminarium i pielgrzymka się zaczynała na osiedlu Słonecznym. I wieczorem msza święta, po mszy świętej różaniec. I uklęknąłem, bez oparcia, bez niczego. I po pierwszym dziesiątku kolana zaczynają boleć, ale patrzę, kolega obok mnie klęczy, ja też będę klęczał. Po drugim dziesiątku już zaczyna trochę kręgosłup boleć, ale kolega klęczy, ja też będę klęczał. Trzeci, czwarty, piąty. Później jak wstałem, ledwie, bo mnie wszystko bolało, byłem tak dumny z siebie. Sobie myślę dzisiaj nie z tego powodu, że się modliłem wytrwale, <laughs> tylko że klęczałem tak długo jak mój kolega. <laughs> Ale coś w tym jest. Coś w tym jest, że życie duszpasterskie Kościoła zostało ułożone pod kobiety. I mężczyźni nie mogą gdzieś w tym wszystkim znaleźć sobie miejsca i my też nie mamy co im zaproponować. Dlatego na przykład, słuchajcie, niesamowitą popularnością cieszą się dzisiaj takie rekolekcje dla mężczyzn.
Bardzo dużo wydano takich książek, jedna z najlepszych książek pod tytułem Dzikie serce, o mężczyznach. Ktoś wreszcie zaczyna dostrzegać, że wy też jesteście częścią Kościoła, że wy też w tym Kościele jesteście, że wy macie swoje jakieś religijne, określone potrzeby, że trzeba na to zwrócić uwagę. W miastach nie jest tak źle. U was można powiedzieć, że jest dobrze. Ale u mnie, słuchajcie, jest taka wioska Chełpa. Jedna z moich trzech filii. Ani jednego faceta. Ani jednego. Nie mówię o tym, że 5 kobiet, tak? I to wszyscy. Ale ani jednego faceta. Jak jestem tam pół roku, żaden facet, poza kościelnym. Nikogo. A wiem, że są. Są rolnicy, są osoby, które pracują w lesie. Żaden z nich. Żaden z nich. Jest to też dla mnie jakiś znak. Się śmieję, że jak jadę do Chełpy i po takich dobrych doświadczeniach wcześniejszych chwili, bo tam ludzi jest sporo, tam przyjeżdżam 5 osób, sobie myślę, Panie Boże, ile jeszcze przede mną roboty. No niesamowite. Więc życzę wam też, żebyście wy takiej postawy biernej też nie mieli, bo Kościół jakby swoją drogą i propozycje duszpasterskie dla was, ale też może czasami warto czegoś poszukać, zapytać się, jakąś inicjatywę proboszczowi, księdzu Markowi powiedzieć, przy księdza chętnie byśmy, nie wiem, usiedli sobie wspólnie przy stole. My księdza zapraszamy. Chętnie byśmy gdzieś pojechali. Jest, słuchajcie, sanktuarium świętego Józefa w Kaliszu. Jest w Polsce takie sanktuarium w Piekarach Śląskich, gdzie co roku, słuchajcie, tysiące mężczyzn, ani jednej kobiety. To też jest fajne, nie? Ani jednej kobiety i do tych Piekar Śląskich jadą na pielgrzymkę. Wyobraźcie sobie, wesoły autobus, 8 godzin jazdy tutaj z Trzcińska. Bez kobiet, z księdzem i na pielgrzymkę. Warto o czymś takim pomyśleć, bo to, co ja mówię, z jednej strony bierność Kościoła, a z drugiej strony też jakieś takie uśpienie mężczyzn. A jak oni nam nic nie proponują, to co będziemy się tam wysilać? My też nie będziemy im proponować. I ostatnia myśl. Zobaczcie, że ciągle nam się próbuje jako mężczyznom, ja też jestem <laughs> mężczyzną, gdyby ktoś miał wątpliwości, młodzież się zawsze mnie pyta, jak mamy się do księdza zwracać? Możemy, proszę pana? Ja mówię, możecie, no bo jestem księdzem, ale mężczyzną, ale fajnie by było, jakbyście mówili ksiądz. Zobaczcie, że ciągle ktoś nam próbuje podawać wzorce tego, jaki mężczyzna powinien być.
No i jakiś czas temu mówiło się o mężczyznach metroseksualnych, taki dopieszczeni, wygładzeni, wyczesani, elegancki. Dzisiaj znowu, jak to się mówi, lamberseksualni, broda, taka pozorna niby niedbałość o siebie. Myślę, że mężczyzna jest na tyle indywidualistą, że to on sam określa, jaki jest. Że to on szuka jakiegoś dla siebie wzorca. Nie można wszystkich facetów podciągnąć pod jedną linię i powiedzieć, wszyscy macie tacy być. Społeczeństwo ma wobec was takie oczekiwania, Kościół ma wobec was takie oczekiwania, kobiety mają wobec was takie oczekiwania. I dlatego wracam do tej książki Dzikość serca, właśnie mężczyzna, wojownik, niezależny, indywidualista, ktoś z pomysłem, z inicjatywą, nietłamszonym przez żonę. Gdzieś to wszystko, zobaczcie, że jesteśmy w takim uśpieniu. Że jesteśmy w takim uśpieniu. Przyzwyczailiśmy się do takiej sytuacji. To jest najgorsze właśnie. To, przed czym nas na początku Adwentu Słowo Boże przestrzegało. Przed spaniem. Obudź się. Nie śpi, nie chrap. Może właśnie ten Adwent mógłby być takim początkiem czegoś dobrego, czegoś fascynującego w tej parafii. Dla mężczyzn. Dla mężczyzn. Jeszcze ostatni obraz z mojej parafii, Centrum Społeczno-Kulturalne, to sklep z piwem. Uwaga, gdybym chciał zacząć pracować z mężczyznami, to musiałbym iść do sklepu i tak robię. Nie stoję z nimi i nie piję, ale idę do sklepu, żeby się z nimi spotkać, bo oni mi do kościoła nie przyjdą. No poważnie wam mówię, mogę jechać do Choszczna, do Tesco, do innych i zrobić zakupy, a czasami wolę iść do tego sklepu, bo przynajmniej wiem, że to jest mój parafianek, że to jest mój parafianin, że to. Oni zawsze, o proszę księdza, ja mam na imię Piotrek, wie ksiądz, jak księdza widziałem tutaj na pogrzebie. Mówię, Piotrek, przyjdź do kościoła. Nie ma problemu, proszę księdza, w niedzielę przyjdę. Przyszedł? Nie przyszedł. <laughs> Tak, jeszcze nie przyszła ta niedziela. Ale coś w tym jest, to też pokazuje, w jakim kierunku powinniśmy iść, że trzeba jednak do faceta wyjść. Akurat tam u mnie. Ja wiem, że jak ja im powiem, przyjdźcie do kościoła, oni nie przyjdą. Raz na jakiś czas ktoś się tam zdarzy. Ale ja idę pod sklep. Pierwsza rzecz, którą robię, podaję rękę.
Oni wszyscy pobożnie, szczęść Boże. Jak tam ksiądz się czuje? Dobrze. Napije się ksiądz z nami piwka? Mówię, nie. Dziękuję, ale dobrze, że myślicie o tym, żeby też jakąś inicjatywę podjąć. Może za jakiś czas któryś z nich przyjdzie, a przy księdza, ksiądz przychodzi do mnie pod sklep, to ja dzisiaj przyszedłem do księdza. No, tyle. Życzę wam dobrego wieczoru. Myślcie intensywnie. Pamiętajcie, zobaczcie, że większość świętych w Kościele, chociażby w litanii do wszystkich świętych, to mężczyźni. Tu mamy przewagę nad kobietami w Kościele, że chyba jest więcej takich znanych świętych mężczyzn. <laughs> Do męczenników, tak. Jest więcej niż kobiet, więc jednak mężczyzna potrafi. Także jeśli chodzi o pobożność, jeśli chodzi o duchowość, wybić się ponad stan żeński. I tego wam życzę. Niech święty Józef i wszyscy święci mężczyźni, wyznawcy, męczennicy nad wami czuwają. Szczęść Boże.